I told you to stay in your room. How long have you been there?
Cześć, witajcie z tej strony Kubson i
Is it going to be dangerous?
It's what gonna be dangerous?
autosave akurat mi tak zapisał, że wszystko się działo przed tym, jak wybrałem, to znaczy jak podjąłem tą decyzję, że
Crawford,
I can't lie to you.
wezmę Clem ze sobą, jednakże postanowiłem to zmienić, gdyż naprawdę nie chcę jej na coś takiego narażać.
It's gonna be dangerous, but it's the only way to get the things we need to the army back.
Wy też w komentarzach mi pisaliście, że lepiej jakbym ją zostawił i ja potem też to sobie tak przemyślałem i jednak ją zostawię.
Both of us. We have to do this.
I don't want anyone else to die.
Jednak zrobimy tak.
Neither do I, Clem, but sometimes we have to take it.
Tutaj troszkę inne biorę decyzje niż wcześniej, ale myślę, że mi się to wszystko opłaci. Tak więc atakujemy.
I guess I should go get ready.
Say what now?
Say what?
You said you'd need all of us to do this, and you said I'm a big help, remember? Molly said Crawford is the only place left in Savannah that still has people. That means it must be where my mom and dad are, right?
Where I'm going, it's just too dangerous. For children especially.
Dokładnie.
You said I'm supposed to always stay close to you.
Ale nie w takich sytuacjach, Clem, no kurde, musisz zrozumieć.
Can't I come with you?
Trochę mi tak, no...
No. I'm sorry.
Też nie wiem, czy dobrze zrobiłem. Idzie teraz taka smutna, taka troszkę przygnębiona. O, i tutaj skończyliśmy właśnie poprzedni epizod i myślę, że wtedy tą decyzję, którą podjąłem przed chwilą, wybrałem dobrze. Bierz spluwę. Ogólnie sobie też wymyśliłem sposób na oświetlenie, bo
Check out what I found in the garage. Hatchet, hacksaw, some other tools. Might come in handy on this little break-in.
wcześniej grałem bez światła.
Nice.
Can I talk to you a minute?
Of course you can, Kenny.
What's up?
I took another look at the boat. She's a 30-footer.
So?
So we're gonna have a capacity problem. Assuming everyone makes it back alive, there ain't gonna be room for everyone.
What are you trying to say?
Just giving you a heads up is all. Thought you ought to know.
O Boże, z tą babą przyszedł z tą... <laughs>
Who the hell is this?
This is Bree. She can help us.
How?
Help us how?
I was a student at the school where Crawford keeps their supplies. I know the lay.
O.
With her help, we're in and out faster.
Może być, no przyda się.
Anyone have a problem with that?
Przyda się w każdym razie.
Guess not.
Then what are we waiting for? Let's get moving.
O ta. Kaptur na głowę i atakujemy. To jest to.
<clears throat> Jeżeli mnie jakoś dziwnie słychać albo coś, to mam nowy mikrofon i jeszcze go nie ogarnąłem, te ustawienia i takie tam.
Hold up just a sec. You understand why you have to stay behind, don't you?
I guess.
Plus, you have a job to do. An important job. I need you to stay here and watch over the house. Watch over Omid.
But what should I do if something happens while you're gone?
Here, I want you to take this. You remember how to use it, don't you? It's just like I showed you.
I remember.
So if anyone tries to get inside the house that isn't one of us, or if something does happen to Omid,
No jestem ciekaw, czy...
I know what to do.
Dobrze.
let's get you.
Przytulasek na dobranoc, możemy iść. <laughs> O, jak tam czarno. Dobra, chodźmy do Crawford.
Let's get this over with.
<laughs> Głupi Ben. On jest taka ofiara, taka sierota losu, że szok.
This should be it. We're right underneath the center of Crawford.
Nie tak głośno.
The old school should
Wow, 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 straciłem fokus.
be directly above
O, już, okej.
Okay, people, this is it. Remember the plan. We stay quiet, we stay hidden, and we stay together.
Ta z tym swoim, kurde, do wspinania. Nie wiem, jak to się nazywa fachowo.
We find what we need, and we get the hell out before anyone even knows we're there. Got it?
Got it. Dawaj, wbijaj. Wbijaj, Lee. Otwórz. O.
Let's go.
Czysto. O! O, tam, kurde, ręką <laughs> pokazuję na monitorze. Tam jest ten toporek, widziałem, leżał.
Where is everybody? There should be guards patrolling.
What? Are you disappointed?
It's just strange is all.
I think I see one. Over there by the door.
Okay. Me and Kenny will sneak up, try to take him out quietly.
Zdjąć go po cichu, Boże, ale akcje się dzieją, wiksy, wiksy.
The rest of you look for our signal and follow us over. Everybody got it?
<laughs>
Me and Kenny, let's do this quiet. No shooting unless there's no other choice.
Right behind you.
Ta, on idzie za spluwą. A to zombie, na bank zombie, patrzcie.
What the fuck?
What the fuck? Widzieliście, to był zombie, to nie był człowiek, ale jaja. Czyli, o, następny zombie, następny Bill Murray.
What the fuck is a walker doing inside here? Get inside, fast!
Wow! Masakra, co my jesteśmy w jakiejś szkole? Czy co to? Gdzie my żeśmy weszli? Szkoła! Ale jaja. Szybko wchodźmy! Ło!
Fuck! Fuck! Do you think they saw us?
Nie sądzę.
I don't think so. I think we're good. For now, at least.
For now at least.
What the hell happened here? I thought this place was supposed to be secure.
What always happens, I guess.
Zasady ale jaja.
In the end, the dead always win.
Oh man, we are so screwed.
Ci ludzie, co to naprawdę spolszczają, to odwalają, kurde, taką robotę, że szok.
No, this is...
What? How the fuck is this good?
Before, everyone in Crawford was smart and they had guns. Now they're dumb and they don't. Hey, trying to look on the bright side here.
Czy ja wiem?
I agree. So long as we don't let them box us in, we can still do this.
Chociaż jakby tutaj byli ci
Plan hasn't changed.
The plan hasn't changed?
ludzie i mieli spluwy, to mogliby nas odstrzelić.
Every time walkers show up, the plan changes. Do you even have any idea how many of them are out there?
No. You want to do a head count? Or do you want to get what we need and get the hell out of here?
Głupi Ben. Nie lubię go.
Come on. I think I know which way to head.
Strasznie. Zobaczcie, jaki ma ryj w ogóle taki.
I got a bad feeling about this.
But taki. But i tylko buczy. Chodzi i buczy. Nie podoba mi się to, nie podoba mi się tamto. Czyli tutaj nie wolno wchodzić, bo tam są zombie. Ostatnio zacząłem w ogóle oglądać serial The Walking Dead.
Just keep moving.
Jest naprawdę interesujący. Jestem przy trzecim odcinku pierwszego sezonu.
Here.
Zna plany budynku, to co tam jest, powiedz mi. Hello?
Looks okay. Everybody in.
Tak wiecie, halo. Halo, ktoś tam jest? Co my idziemy się uczyć, czy co? Bo I don't know. I don't know. Drzwi się automatycznie zamykają.
Broń. Broń w sensie, żeby to bronić?
Figures.
Czy broń w sensie, że tam jest coś do... O, mapa.
Looks like they were using this room as some kind of command center.
Fajna.
Okay, so now what? Where do we start looking?
Pewnie trzeba będzie chodzić po tej szkole teraz, coś tutaj znaleźć.
Here.
Here. A skąd ty możesz wiedzieć? A no tak, że ona zna, mówiła to.
Just give me a sec.
Co ona tam wypatruje?
Any idea where we could find a battery?
Battery.
Maybe at the auto shop. There used to be one in the alley outside the fire escape.
Yep, it's called Herman's. You can't miss it.
Paliwo.
Where can we find some fuel for the boat?
<clears throat>
There's a maintenance shed across from the playground here. If they were storing fuel, that's probably where it'll be.
No okej.
What about the medicine?
Right here. Nurse's station. They were using it as a medical facility.
I co, i to wszystko jest obok siebie?
How do you know that?
Just makes sense, doesn't it?
<laughs> Dokładnie.
Okay, I'll make the run to the maintenance shed for the fuel.
It'll be faster if I go with you. I can take you right to it.
I'll come too.
Nie.
No, two people's enough. You stay here, see if you can use any of those tools we brought to get that armory door open.
Zostań tu. On to niech lepiej tutaj w ogóle zostanie w
Might need to shoot our way out of here.
I'll go for the medicine.
tym pomieszczeniu i niech się nigdzie nie rusza, bo jeszcze coś
I'll come with you. I know what to take.
Okay.
zepsuje i będzie.
Guess that leaves me to go find us a battery.
Battery.
I'll go with you. Watch your back.
Dobra, możemy iść. Z tą dupką mogę iść.
Okay, we've got a plan. Everyone be careful.
<laughs> Masz toporek.
Stay close to one another. We'll all meet back here.
Z dupeczką. Mrr. Dobry mudzin. No idź, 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 idź. No ej. Co tu regał? Mapa. Nie chcę mapa. Wyłazimy. Co tu znak jakieś? O, zdjęcie. Witamy w Crawford.
Must be the guy who ran this place. Looks like he figured himself as some kind of supreme leader.
Zasady. Niepotrzebne są chyba zasady. Mogę iść w tą stronę? Nie, tylko w tamtą. Tak więc chodźmy. Nie wiem, czy nie musiałem spojrzeć na tą mapę, kurde, bo nie wiem w sumie, gdzie ja mam iść teraz, tak ogólnie rzecz biorąc. O, ona tam stoi, dobra, to chodźmy tam.
The alleyway to the auto shop's down here. You coming or not?
No idę, idę, o co tobie chodzi? Co to jest? Zdjęcie pewnie znowu tamtego. Wow, ona gdzieś poszła. Gdzieś ty poszła?
Zakrwawiona szafka. Otwórzmy ją. Jakaś... O, piątka!
Can't open it without the combination.
Hehe. Piąteczka. Coś tutaj? O! Dziadek! Nurse.
You guys need any help?
Thanks, but I think we're almost in.
We're taking care of it, Lee. Don't worry.
Gdzie poszła ta kobieta? Automat z napojami. Nie, nie będę nic pił. Może gdzieś tutaj. Jej! Udało się. To tu.
This must be the door to the alleyway where the auto shop is. But where the hell is Molly?
Ona przecież już wyszła. Było słychać, jak wychodzi.
Molly, you out here?
Nie drzyj się, bo cię zauważy tamten z tyłu.
Guess I'm not going that way.
No tędy raczej nie. Sprawdźmy, co jest... No nie, tutaj nie. No tutaj mam chyba iść. Znak, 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 znak. Zobacz. Zobacz, zobacz znak.
Auto shop must be down this way.
O, no dobra, chodźmy tutaj. Ło! Ło, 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 what the fuck? Co to było? Co to było? Co to było? Nie chcę się wracać nawet. Nie chcę się wracać. Co to jest znak? Nie, coś tam złodzieje karani będą.
Damn.
Idę tu, zobaczymy. Coś tu? O! Dziura. Robimy teraz zakład. Jeżeli spadnie, jeżeli to się urwie... No jednak nie. Dobra, nie, nie będziemy robić żadnego zakładu. Wow. Jestem ciekaw, jak wrócisz. <laughs>
Must be the entrance to that auto shop where Bree said we'd find that battery.
Otwórzmy.
Damn, it's jammed tight.
Będziesz coś musiał sobie podstawić pod to. Tak mi się wydaje. Cóż się tak... Pewnie ktoś z góry tutaj przejdzie, ale nie, jednak nie. Dobra, chodźmy tam w uliczkę. Czemu tak wolno chodzisz? Lee! Oh, please, Lee. Upsi. Odejdź, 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 bo cię zaraz zauważą.
Better not get too close.
Dokładnie, lepiej się nie zbliżać za bardzo. A my spróbujmy... What the fuck? Teraz będzie...
Leave him! He's mine.
What were you doing up there?
Czyli to ona tam chyba biegła, przechodziła. Dobra, wystarczy, wystarczy, spokojnie. Spokojnie.
Molly?
Ah!
Molly!
What?
Calm the fuck down! <laughs> What's wrong with you?
What's the matter? Never seen someone kill a geek before?
Not like that.
Dokładnie, ona zrobiła z niego jakąś masakrę.
He's wearing medical scrubs. Some kind of scientist or doctor, maybe?
Yeah, well, he ain't shit now. Did you find us a way in?
Dlaczego ona chodzi w takiej masce?
Yeah, but the garage door's jammed.
Jak ninja.
Can't raise it.
No może we dwójkę weźmiecie.
Not a problem. Look what I found.
O, lewarek, dawaj.
Oh yeah, that'll work.
Oh, fuck. Holy shit. Dawaj szybko, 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 bo zaraz to przewrócę. <laughs>
Come on!
Wiruj, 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 wiruj. Ku, ku, ku. Pięknie, dobra, przełaź, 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 szybko, szybko, żeby cię nie złapali za nogę. Dawaj, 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 dawaj. O, ten się obudził. Te zombiaki są jakieś głupie. Czy co?
Take a look around. I'll make sure no stragglers get under this door.
Take a look around. Wiem! Jezus, tam będzie alarm i on się zapali. Na bank, na 100%. <laughs> Na 100% tak będzie. O, akumulator to jest to? To? Tu?
Well, I can see where the battery should be, but it's not.
A nie, to tam. Okej. Myślałem.
Perfect.
Myślałem. Tutaj nie będę nic robił. Drzwi do biura. Nie będę wchodził do biura. Tutaj. Pewnie to spuści samochód na dół. Sprawdźmy.
No power.
Nie ma zasilania. Zasilanie jest pewnie w biurze. No dobra, sprawdźmy. A, zamknięte.
It's locked. No way in.
<laughs> Jakie to było oczywiste. Wąż hydrauliczny.
That blinking must be an anti-theft system. Good chance of a working battery being in that car.
<clears throat> No.
If I can find a way to get up there.
No.
Looks like it's the hose for the lift hydraulics.
Don't think I can pry that hose apart with just my hands. Maybe if I had something to cut it with.
Czekajcie.
More of Crawford's rules. How did anybody live like this?
Kolejne zasady.
I'd rather take my chances on the outside.
Czekajcie, może pójdziemy na chwilę do Molly. Może ona coś ma interesującego. Hej, Molly.
Something you need?
Think I can borrow that hook thing of yours?
I don't know. Hilda and I have been through a lot together.
Hilda. O, ona ma imię.
Hilda.
That's what I call her. Don't judge.
Please, can I borrow Hilda? I'll take good care of her.
Czy mogę pożyczyć?
She won't get a scratch.
Dawaj. Zaufaj mi.
I got your promise now. Not a scratch.
Trust me. Trust me, Molly. Wiem, co się stanie. On to przetnie, a ten samochód jebnie na dół i się... Ten samochód teraz upadnie na dół, włączy się alarm i będę musiał szybko odkręcać.
I did it.
Nie, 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 nie. To przecież jebnie!
Whoa, whoa!
That's probably not good.
No shit!
I'll try to hold him off. Hurry!
There's the battery. Finally something goes right.
Odkręć, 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 odkręć. Dobrze, odkręć.
Still attached to the terminals. Got that one off.
Dobrze, że chociaż się jak ten alarm wyłączył.
It's off.
Bierz go.
Got it.
Yeah, but we still got a problem here. Put it in here. I'll carry it.
O!
Okay, follow me. Move your ass!
No Lee, ale szybciej. Uwaga, zombie, motherfucker. Bujajo.
Great, now what?
Now what? Jump. Jump.
Skylight.
Jump. Aha.
It's shut.
Shoot it out!
No, dokładnie, przestrzel ją. Pięknie. I tak już zombie tutaj są, więc... Hop. I mnie zostawi, mnie zostawi. Nie będzie mi chciała ręki dać na bank. A jednak. Dawaj łapkę. Jestem ciekaw, czy... Wow, wciągnęła mnie. Ja nie mogę, jaka silna. God damn it. Cholera.
Okay, so now we're on the roof.
Dobra, teraz jesteśmy na dachu.
Do you ever stop complaining?
No shit, Sherlock.
Come on.
Huh? Że niby ja mam to przeskoczyć?
Come on, what are you, chicken? Jump!
I don't know.
I don't know, man.
Jest, jest, jest! Patrzcie, udało mi się! O. Ale zobaczcie, taki dach cały prosty, a tutaj w jednym miejscu jest, kurde, akurat. Nach, dobra. Wiecie co? Znaleźliśmy akumulator, jesteśmy w jakiejś szkole, nie wiem, trochę się boję. I myślę, że możemy zakończyć ten epizod tutaj
Come on.
Later.
właśnie.
Something I gotta do first.
What?
Co musisz zrobić? Ej, chodź tu, chodź, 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 chodź.
Catch you later.
Wait, you still got the battery.
Yeah, I think I'll hold on to it. Make sure you don't leave without me. See you back in class.
Molly!
Nie głupie. Dobra, no ale nieważne.
Damn it, what the hell is she doing?
What the hell are you doing? My tutaj kończymy, znaczy ja tutaj kończę się, żegnam z wami. I prawdopodobnie nagram jeden po drugim odcinku, żeby wiecie, żeby sobie nie psuć klimatów i takie tam. Tak więc do zobaczenia i trzymajcie się. Cześć!